Siemka, cześć, tutaj Leszek. Dzisiaj chciałbym Was wybrać na nieco leniwą wycieczkę po drogach, które raczej nie należą do publicznych, ze względu na to, że mam do czynienia ze sprzętem, który jest niezarejestrowany, który pożyczyłem sobie dosłownie na kilka chwil. Wy, patrząc i oglądając to, przy czym stoję, możecie powiedzieć: o, jaki fajny Daelim. A bardziej wtajemniczeni wiedzą, że jest to Steezer, który jest dosyć popularną konstrukcją chociażby na rynku zachodnim. Dość ciekawie wyglądający sprzęt, który będzie dostępny od tego sezonu za pośrednictwem grupy Arcus and Romet. Ona wprowadza właśnie subbrand zwany RMT i to jest jedna, myślę, z filarowych maszyn, jaka będzie dostępna już za kilka chwil. Zanim ruszymy, kilka słów o samej tej konstrukcji. Jest to 125 cm3, oczywiście stojący na dwóch czternastkach kołach, oparta na silniku, który posiada 13 koni, jest zasilany wtryskiem, spełnia normy Euro 4 i który też jest wyposażony w chłodzenie cieczą oraz kilka bardzo ciekawych gadżetów, jak chociażby kluczyk zbliżeniowy. Mam w kieszeni, słuchajcie, o Jezu, tylko której? Mam w kieszeni któreś kluczyk, którego nie muszę używać bezpośrednio używać podczas kontaktu z maszyną. Wystarczy mieć coś takiego w swojej kieszeni, a następnie zbliżyć się po prostu do stacyjki, nacisnąć i przekręcić. Mamy zapłon włączony, ładnie zegary się nam przeresetowały. Co do tego, w jaki sposób jeździ ta maszyna, powiem Wam już za kilka chwil, ale w międzyczasie jeszcze na pewno to, co interesuje miłośników skuterów, czyli praktyczność. Bardzo fajny bagażnik pod siedzeniem, który pomieści powiedzmy półtora pełnego kasku. Są też dwie wersje tej maszyny. Jedna jest z przekrokiem, a druga z płaską podłogą. To, na jaką się zdecydujecie, zależy tylko i wyłącznie od Was. Ostatnie rzeczy, na które warto zwrócić uwagę, to LEDy znajdujące się z przodu pojazdu oraz tylny klosz zespolony też jest zaopatrzony w LEDy i jedynie, co mnie gryzie pod względem designu w tej maszynie, to kolorowe klosze kierunkowskazów. Moim zdaniem milion razy lepiej wyglądałyby tutaj przeźroczyste. No ale to jest właśnie kwestia gustów. O gustach się nie dyskutuje. Jest to mój pierwszy kontakt z maszyną, która ma w ogóle przebiegu 1,6 km i która jeszcze <laughs> nawet nie zdążyła się rozgrzać, a zegary są wyskalowane do 140 na godzinę, ale w rzeczywistości maszyna pojedzie, z tego co pamiętam, nie więcej niż 110 km na godzinę. Pierwsze wrażenie, jakie ja mam po przekręceniu manetki, to dosyć wysoka pozycja za kierownicą, ale także bardzo, bardzo komfortowa i jeżeli miałbym porównywać komfort jazdy, to przychodzi mi na myśl na przykład Downtown, który jest sporo większą maszyną, ale prowadzą one się dosyć podobnie. To, że jest to nie najmniejszy skuter 125, świadczy jego masa 150 kg, która raczej moim zdaniem nie jest aż tak bardzo wyczuwalna. Tylne zawieszenie jest dosyć miękkie, przód wydaje mi się, że jest skonfigurowany bardziej tak zdroworozsądkowo, aby ktoś, kto kieruje tym skuterem, nawet przy dużych prędkościach nie ma problemu z precyzją jego prowadzenia. Na przodzie znajduje się dosyć spora szyba, ale z tego co widzę nie jest ona chyba regulowana, ale taka osłona też jest w stanie nam dać sporo przy większych prędkościach podczas opadów deszczu czy w chłodniejsze dni. No i właśnie to, co jest najśmieszniejsze, dzisiaj jest, słuchajcie, 9 stopni, a jest końcówka stycznia. Co do osiągów, udało mi się tak minimalnie rozgrzać silnik tej maszyny. Tak jak wam wspominałem, nie mam tablic rejestracyjnych, więc nie wyjadę nigdzie na prostą pokazać wam w pełni możliwości tego sprzętu. Jednakże w przyszłości na pewno będzie okazja do tego, żeby bliżej i na dłużej zapoznać się właśnie z tą maszyną. Fajne hamulce tutaj dosyć są. No ale dobrze, zobaczmy, co ta maszyna potrafi. W porównaniu z 50 oczywiście nie ma porównania. Dopiero przy 60, 50, po przekroczeniu 50 km na godzinę czuć, że skrzynia przekazuje nieco więcej momentu obrotowego, że ten silnik tak naprawdę wtedy dopiero zaczyna pracować na takich chyba najbardziej optymalnych, w takim najbardziej optymalnym zakresie obrotowym. Jestem jak najbardziej pozytywnie, mam jak najbardziej pozytywne wrażenia z tych 2 kilometrów, które przejechałem na tej maszynie. Wydaje mi się, że jest to coś dla ludzi, którzy poszukują zarówno komfortu, jak i praktycznych walorów użytkowania takiego jednośladu. Konstrukcja jest fajnie dosyć wyważona. Zachowuje się bardzo przewidywalnie.
Jedzie niesamowicie gładko, silnik jest również dobrze wyważony za pośrednictwem wałka, który się znajduje. I przez to na takim płaskim, na takiej fajnej nawierzchni mamy wrażenie, że ta maszyna po prostu płynie. I mówię wam to szczerze, po prostu tak na gorąco. Ok, dalej jechać za bardzo już nie możemy, ale z przyjemnością zrobię sobie drugą rundkę, zwłaszcza że naprawdę jest ciepło. Dzieje się. Wracając jeszcze co do designu, jest on taki zrównoważony, zdroworozsądkowy. Widać, że jest to skuter nieco wyższej klasy i maszyna wygląda dość ciekawie, nie miałbym żadnego problemu, żeby podjeżdżać tym pod pracę czy nie wiem, pod szkołę. Zaprojektowany jest po prostu z głową i nie ma tutaj grama przesady, sprzęt nie udaje sportowej maszyny, bo też nie do tego służy. Naprawdę bardzo fajnie się czuję prowadząc tę maszynę, bardzo pewnie. Mam wrażenie, że po prostu jadę czymś lepszym. I o to chyba właśnie chodzi podczas podróżowania skuterem. I jednocześnie patrząc właśnie na ten komfort jazdy, na tę fajną, szeroką kanapę, skłaniałbym się ku temu, że jest to też dobra propozycja dla tych, którzy chcieliby podróżować gdzieś nieco dalej niż tylko od punktu A do B. Powiem wam szczerze, z niecierpliwością czekam na jeszcze trochę cieplejsze dni. Nie tylko dlatego, że podróżuję w rękawiczkach, do których mam ogromny sentyment i które mają 10 lat i które, jak widzicie, już są, ale nie mam serca po prostu ich zmienić. Głównie ze względu na to, że chciałbym na przykład wyruszyć jakimś ciepłym wieczorem w nieco dalszą wyprawę na tym sprzęcie i wówczas także podzielić się z wami refleksjami z dłuższej eksploatacji tego sprzętu. A tymczasem dzisiaj bardzo mi było miło, że towarzyszyliście mnie podczas tych ilu? Niecałych 6 <laughs> kilometrów. Jest to zdecydowanie jeden z najszybszych testów. <laughs> Ale mam nadzieję, że ten materiał jest dla Was przekonywujący. Jeżeli ktoś z Was poszukuje maszyny takiej na co dzień, niekrzykliwej, to że będzie to fajny pomysł na spełnienie swoich marzeń. Kurczę, silnik jeszcze się nie zagrzał do temperatury roboczej. 7 czy tam 9 stopni, no to wiadomo, to nie jest temperatura na jazdę motocyklem. Zachęcam do subskrypcji Was, zachęcam Was do obejrzenia kolejnego i poprzedniego odcinka. No i do zobaczenia.
Oh, yeah! Jednoślad.pl.